Witam serdecznie po długiej przerwie spowodowanej obostrzeniami covidowymi dzisiaj na pomeczowej konferencji prasowej po meczu o mistrzostwo czwartej grupy trzeciej ligi, w którym Wiązownica zabrała punkty drużynie gospodarzy po bramce z 41 minuty Grzegorza Janiczaka. Witam serdecznie dziennikarzy, którzy pracowali przy dzisiejszym meczu, a co czynię z wielką przyjemnością moi gości po mojej prawej stronie trenera drużyny Wiązownicy Mariusza Sawę i Tadeusza Krawca, trenera drużyny gospodarzy. Tradycją jest, że proszę o komentarz do boiskowych wydarzeń, tego co oglądaliśmy po ponad 90 minutach gry na boisku. A potem jeśli będą pytania dziennikarzy, prosiłbym o odpowiedzi na te pytania. Mariusz, twój komentarz do dzisiejszego spotkania.
No, muszę zacząć chyba od pochwalenia swoich zawodników, bo w pierwszej połowie zagraliśmy to, co żeśmy sobie tam gdzieś zakładali. Zagraliśmy kolejny dobry mecz, bo wiadomo, tutaj wygraliśmy, to trzeba się cieszyć z 3 punktów. Z Białą zagraliśmy chyba nawet lepiej niż tutaj, a mimo to przegraliśmy i uważam, że Biała jest no, troszeczkę słabszym zespołem od KSZO. No ale tak to w piłce bywa, nie patrzy się na jazdę figurową, tylko patrzy się na bramki. Szkoda, bo w pierwszej połowie uważam, że byliśmy zespołem lepszym, powinniśmy gdzieś tam troszeczkę lepiej się zachować w niektórych sytuacjach. No druga połowa, wyszliśmy chyba za bardzo zdenerwowani, dwie sytuacje takie praktycznie z niczego, kopnięta piłka do przodu, Paluszek się znalazł dwa razy sam na sam, no na nasze szczęście nic nie wykorzystał. Później mieliśmy sytuację gdzieś chyba do pustej bramki mógł zamknąć nasz zawodnik. I druga połowa to się zrobił taki mecz chaotyczny z dwóch stron, ale mówię, my się cieszymy z 3 punktów. Szkoda, że tych 3 punktów nie mieliśmy w Białej Podlaskiej. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Tyle trener drużyny gości. Tadziu, twój komentarz, nie będę cię stresował. Twoja ocena dzisiejszego spotkania.
No ja nie ukrywam tutaj, że jestem zażenowany postawą drużyny w pierwszej połowie. Myślę, że moi zawodnicy po prostu zapomnieli, że żeby wygrać mecz, trzeba coś od siebie dawać. Nie wystarczy tylko wyjść na boisko i przestać 45 minut. O to mam największy żal, bo uważam, że żeby u siebie zdobywać punkty, to trzeba być od początku drużyną, która atakuje, która prowadzi grę. My tutaj tak naprawdę pierwszą połowę przestaliśmy. No i tutaj, jak trener wspomniał, mieliśmy ten mecz spokojnie jeszcze do wygrania, bo dwie sytuacje Michała Palucha, które mogły zdecydowanie zmienić oblicze meczu, nie wykorzystał tych sytuacji. Ja jestem osobą, która dosyć mocno jest przeciwna takim zachowaniom, że jak ktoś tam z trybun często padają takie komentarze, ściągnij go, ściągnij. Ja zawsze chwalę zawodnika, który dochodzi do sytuacji, bo dla mnie to jest skarb, jeżeli zawodnik nie wykorzystał jednej sytuacji, drugiej sytuacji. Uważam, że może dojść do trzeciej i wtedy przełamać i strzelić bramkę. Zmiana Michała była zaplanowana w przerwie, dlatego ta zmiana nastąpiła. Ale tak naprawdę to były dwie nasze dobre sytuacje i tak naprawdę sami sobie stworzył Dostając piłkę za linię przeciwnika. No cóż, gratuluję Wiązownicy tutaj zwycięstwa. Myślę, że nie możemy grać takich meczów, bo taką postawą na boisku myślę, że się kompromitujemy sztab szkoleniowy, kompromitujemy siebie jako zespół. Mam nadzieję, że taki występ był może inaczej. Graliśmy z Podhalem Nowy Targ i kiedyś powiedziałem, że to był chyba nasz najgorszy mecz, już się gorzej nie da zagrać, ale myślę, że dzisiaj pierwsza połowa była jeszcze gorsza w naszym wykonaniu niż z Podhalem Nowy Targ. Mam nadzieję, że zawodnicy będą chcieli się zrehabilitować za tą porażkę w następnym meczu z Kraśnikiem. Będą chcieli udowodnić jednak, że drzemią w nich sportowe ambicje i będą chcieli zmazać plamę po tej porażce.
Dziękuję serdecznie. Tyle. Tadeusz Krawiec, bardzo proszę, obaj szkoleniowcy do Państwa dyspozycji.
Czy te roszady w klubie, w zarządzie jakoś wpłynęły na zawodników w dniu dzisiejszym?
Myślę, że nie. Myślę, że tu bo odciąłbym sprawy organizacyjne, sprawy otoczki klubowej od tego, co się dzieje na boisku. To byłoby takie słabe wytłumaczenie tej porażki, a tak naprawdę to myśmy ten mecz zawalili, zawodnicy i tutaj bym upatrywał w tym przyczynę tej porażki.
Tadeusz, bez względu na to, czy będziesz dalej trenerem, czy zarząd będzie miał inną koncepcję i wizję zespołu, twoim zdaniem co by trzeba było zrobić, żeby ten zespół no, chociaż włączył się do walki o jakieś cele?
No, ja myślę, podstawą jest tutaj, żeby wyselekcjonować taką kadrę, która jest naprawdę zaangażowana przede wszystkim w wygrywanie, zaangażowana w to, żeby jeżeli ktoś zakłada tą koszulkę KSZO Ostrowie Świętokrzyskie, żeby zostawiał to serce na boisku. Na pewno w jakimś stopniu zawodnicy, którzy gdzieś grają na wypożyczeniach, tak jak czy Kacper Dereń, czy Wasilewski w Opatowie, myślę, że to są zawodnicy, którzy ogrywają się w czwartej lidze, tutaj powinni wracać i pełnić rolę podstawowych młodzieżowców. Na pewno w dużej mierze trzeba byłoby tutaj wzmocnić skład dwoma, trzema zawodnikami, a zawodnikom, którzy się nie sprawdzili, bo mieli na to sezon, po prostu podziękować i budować drużynę, budować to złe słowo, ukształtować tą drużynę w tych trzech, czterech wzmocnieniach.
Ja to też tak pytam, bo wiesz, bo było 9 zmian przed rokiem chyba.
W tym roku było 7 w tym sezonie, które przyniosły no, taki efekt, jakbyśmy po prostu nie robili w ogóle zmian w tym zespole.
To na pewno nie służy takiemu budowaniu filozofii gry, budowaniu integracji w drużynie, ciągłe to takie tasowania, zmiany, no ale to może być nie mój problem już od 1 lipca, bo do 30 czerwca mam kontrakt. No też jest to teraz taki okres meczu, gdzie tak naprawdę mamy już pozycję utrzymaną, jesteśmy utrzymani, dajemy szansę grać tym zawodnikom, którzy mniej grali. No dzisiaj tak naprawdę naliczyłem, że grało w tym meczu 6 naszych wychowanków, także to jest takie trochę odbijanie piłeczki na zarzuty, że nie grają wychowankowie. No dzisiaj grało 6.
Jeszcze jakbyś mógł powiedzieć o tym meczu z Łagowem, bo to słyszałem, że w tej chwili to jest priorytet klubowy.
Wiadomo, puchar ma swoje prawa. Wygranie w finału pucharu liczy się, wiąże się z gratyfikacjami finansowymi. Dodatkowo można po wygraniu finału ucelować jakiegoś przeciwnika z wyższej ligi, który tutaj by na pewno przyjechał. Nie chcę się tak nastawiać mocno, bo zdaję sobie sprawę, że to w głowach, żeby też nie siedziało zawodnikom, po prostu musimy być na ten mecz w pełni przygotowani optymalnie, zarówno pod względem fizycznym, taktycznym i mentalnym i mam nadzieję, że uda nam się wygrać finał, dojść do finału i wygrać finał.
No, Łagów dzisiaj przegrał 5-1, więc też są chyba w dołu teraz.
Tak, tylko że te mecze to jest takie często, że nieadekwatne, często te wyniki są do dnia rozgrywanych meczów.
Nieadekwatne do...
Ja bym chciał jeszcze tutaj trenera Mariusza, czy dzisiejszy wynik to jest taka nadzieja jeszcze, czy raczej taka...
Znaczy, wie pan co, ja jak tutaj przychodziłem, to wszyscy, nie tyle przychodziłem po to, żeby dokonać cudu, to utrzymać coś tam, tylko to jest mój przyjaciel, jest właścicielem, bo tam się wzbraniałem przed pracą gdziekolwiek do lipca, bo tam gdzieś pomagam w innym projekcie. Ale szkoda tej drużyny, bo oni naprawdę dużo potrafią. Widzę ich na co dzień na treningu i ci chłopcy naprawdę dużo potrafią. Wiadomo, ten wynik spowodował coś, ale jakbyśmy wygrali, mówię, 3 dni temu, to wtedy można by było mówić, że cud może się zdarzyć, tak? A ten cud dalej jest wielki, dlatego nie róbmy z tego nie wiadomo czego, tylko mówię chwała chłopakom, bo tutaj Tadzio powiedział, że zagrali słabo w pierwszej połowie. Ja uważam, że myśmy bardzo dobrze zagrali, dlatego nie wiem, czy jakby grali inni zawodnicy, czy lepiej, czy inny zespół, to też nie można umniejszać chłopakom, bo to też tu gracie wychowankami. Ja chyba wyszedłem 7 młodzieżowcami w pierwszej połowie, dlatego takie to też odbijanie gdzieś, dlatego ja mówię, ja muszę chwalić tych chłopaków, bo są młodzi i pokazali, że jednak potrafią grać w piłkę i nie boją się. Tutaj większość drużyn przyjeżdża, nie ma co kryć, się boi tego boiska, bo tutaj i publika, i super boiseczko, to naprawdę się ciężko gra w piłkę, ciężko się wygrywa. Ja lubię tu wracać, bo zazwyczaj wygrywam w Ostrowcu, z jakim zespołem nie przyjadę, dlatego cieszę się i mówię, nie umniejszajmy naszym młodym chłopakom, bo uważam, że mimo tego, że mieliście dwie sytuacje, to jednak zasłużyliśmy na zwycięstwo dzisiaj.
A co słychać u naszego kolegi Wojtka Tropiny?
No ja nie mogę powiedzieć, tam słyszałem różne sytuacje, ja miałem przyjemność z nim ze dwa razy rozmawiać, grał z Białą Podlaską, zagrał naprawdę bardzo dobry mecz, widać, że nie trenuje, nie jest przygotowany, ale naprawdę pomógł, no gdzieś tam miał jedną, dwie sytuacje i powinniśmy zamknąć ten mecz z Białą w pierwszej połowie, a przegraliśmy, dlatego to, co gdzieś się tam działo, nie wiem, dla mnie, znam go bardzo krótko, tak, bo nie trenuje nawet z nami, bo jest kontuzjowany. Jako piłkarz zrobił na mnie naprawdę pozytywne wrażenie w tym meczu, a jako człowiek nie mogę się o nim wypowiadać, bo go po prostu nie znam. Rozmawiałem z nim dwa razy, zrobił na mnie też jako człowiek pozytywne wrażenie, dlatego to, co ktoś gdzieś tam mówi, ja to tego nie odbieram. Ja o nim mogę powiedzieć tylko pozytywnie, wypowiadać się. Także dziękuję.
Wiemy wszystko. A proszę bardzo, jeszcze pytanie.
Jedno pytanie Krawca, to trener dużo dzisiaj mówi o tym, że zespół zagrał źle, a które elementy gry właśnie najbardziej panu się nie podobały? Czy to były na przykład stałe fragmenty, które no kompletnie dzisiaj nie wychodziły?
W ogóle tak, zdecydowanie też brakło takiej organizacji gry w sensie rozgrywania piłki w środku boiska. W ogóle tego elementu nie było. Mam taki troszeczkę do siebie żal, bo chciałem wyjść na ten mecz dzisiaj dwoma napastnikami i wyszedłem tymi dwoma napastnikami, jednak to ustawienie w ogóle się nie sprawdziło. Było taką troszeczkę wodą na młyn dla zespołu przeciwnika. Po prostu chciałem zagrać ofensywnie dzisiaj, więc zagrałem. I w dużej mierze zabrakło też jakości w kreowaniu gry.
A ze zdrowiem Stanisławskiego chyba wszystko ok, bo tam zgłaszał, bo uraz chyba kolana, prawda? Ale został do końca, czyli wszystko ok.
Mam nadzieję, że tak, bo jeszcze tam Głaz prawdopodobnie uraz pachwiny doznał, ale Stanisławski sam chciałem go zmieniać po tym urazie, ale powiedział, że ten mecz chce dograć, także myślę, że nie powinno być jakichś niespodzianek w jego kontuzji. No na pewno troszeczkę trochę załamany jestem wypadnięciem Majewskiego, bo ostatnio te mecze, które grał na obronie, dobrze wyglądały w jego wykonaniu, a ma złamany obojczyk, więc do końca rundy już nie zagra po meczu w Sandomierzu.
Wiemy wszystko. Dzięki za dzisiaj.
Dziękuję, bo pojadą beze mnie, dziękuję bardzo.
Zapraszam na kolejne.